Czego tu wybija, cholera? To nie powinien chodzić. Aha, tu nie. Tu nie. Stop, a czekaj pan tu. No chodzi. Dlaczego nie chodzi, cholera, ten? Ten powinien nam chodzić.
To jest mały, tak?
To jest mały. No włączymy go zaraz, zobaczymy, czy on pójdzie. To co, idziemy już na dół?
No jak pan?
Bo widzę, goście się szykują.
No.
Duży będziemy mogli włączyć zaraz.